Moi drodzy, nadszedł czas powiedzieć Wam całą prawdę o moim ciele po ciąży. Co się zmieniło? Co jest gorsze? Co jest lepsze, jeśli coś takiego jest? Jak moje ciało się zmieniło i na co zwróciłam uwagę. Teraz jest prawie 2 lata po urodzeniu Arianki i może zacznę od tego, że brzuch. Słuchajcie, brzuch tak naprawdę, pomimo tego, że mam mięśnie na brzuchu, ta skóra, nie wiem, czy ona się już w ogóle całkowicie tak naprawdę skurczy. Ja miałam dosyć duży brzuch i po prostu tak jak gołym okiem tego w sumie nie widać, ale jak zrobię tak na przykład, to ta skóra jest taka, no jest wiotka, nie ma co ukrywać. Teraz możecie zobaczyć, napnę brzuch, to jest mój brzuch w ogóle po jedzeniu. Napnę brzuch, mam jakieś tam mięśnie, ale ta skóra tutaj, zobaczcie. Widzicie to? Tak to właśnie wygląda. Teraz jeśli chodzi o moje piersi, to nie będę Wam ich pokazywać, <laughs> nie liczcie na to. Jeśli chodzi o moje piersi, o mój biust, to na początku, gdy przestałam karmić, to była tragedia w ogóle. Naprawdę, to była po prostu tragedia. Nie dość, że piersi po prostu były jeszcze mniejsze niż przed ciążą. Naprawdę, myślałam, że chociaż coś mi zostanie, a tu nic. Po prostu były jeszcze mniejsze, to były jeszcze takie, no, wiotkie, że tak powiem. Ale teraz mogę Wam powiedzieć, że od kiedy przestałam karmić, to jest od kiedy przestałam karmić we wrześniu chyba. Teraz mamy luty, prawie marzec kolejnego roku. Powiem Wam, że one nabierają już troszeczkę, no troszeczkę się tak wypełniły, że tak powiem. Zresztą tak czytałam, że tak może być po jakimś właśnie czasie, że tak jest, że one tam się, coś tam się napełnia po prostu, nie wiem, czy ta tkanka tłuszczowa, czy tam coś innego się wypełnia po prostu. Także nie wiem, czy to tkanka tłuszczowa, czy coś innego, powiem Wam, że się aż tak się nie znam, ale troszeczkę się wypełniły. No i tak to właśnie wygląda. Jeśli chodzi o jeszcze mój kolejny taki w sumie kompleks po ciąży, to była moja pupa, gdyż wcześniej, na przykład przed ciążą, jakoś lubiłam swoją pupę. Teraz też ją lubię <laughs> i lubiłam ją po ciąży, ale powiem Wam, że ta pupa stała się po ciąży, już w ciąży stała się troszeczkę obwisła, nie była, znaczy obwisła, no nie była taka jędrna po prostu jak wcześniej. Ale powiem Wam, że teraz naprawdę skupiłam się ostatnimi miesiącami na trenowaniu pupy i troszeczkę zauważyłam, że naprawdę mi się podnosi ta pupa i jest dużo lepiej. Także to jest cała prawda, po prostu tutaj mówię Wam szczerze, jak to wygląda. Także pupa zdecydowanie teraz Wygląda u mnie lepiej, troszeczkę się podnosi, ale to był mój taki kompleks, gdyż, no mówię, nigdy wcześniej nie miałam takiego problemu. Zawsze lubiłam swoją pupę, była jakaś, no fajna pupa była, a teraz po ciąży właśnie troszeczkę opadła, no ale teraz już się znowu podnosi. Jeśli chodzi o ogólną taką na przykład siłę, czuję się, wydaje mi się, że jestem silniejsza niż po ciąży. Wydaje mi się, że zdecydowanie jestem silniejsza, bo Wam mówiłam w którymś z wcześniejszych filmów, że zdecydowanie czuję się silniejsza, używam większego obciążenia podczas ćwiczeń, także czuję się silniejsza pod tym względem. I jeśli chodzi również o mój celulit, bo celulit też pojawił się w ciąży i po ciąży jeszcze tam on był. To też już się prawie już znikł, prawie, no mówię jeszcze jak tam gdzieś, nie wiem, coś tam gdzieś jeszcze widzę, ale już naprawdę ta sytuacja z celulitem się poprawiła. I to chyba by było wszystko, jeśli chodzi... Ach, powiem Wam jeszcze o moich stopach. W ciąży <laughs> nosiłam rozmiar buta o jeden większy niż teraz noszę. Wcześniej nosiłam, w ciąży nosiłam szóstki, wcześniej nosiłam, przed ciążą nosiłam 5, kiedyś nosiłam też zupełnie, nosiłam 6, później 5, w ciąży 6, teraz znowu mi się ta noga jakoś tam zmniejszyła trochę, chociaż jestem tak chyba pomiędzy 5 a 6, może teraz jestem 5,5, to zależy. Także powiem Wam, że to są rzeczy, które się właśnie u mnie zmieniły. Ach, i powiem Wam jeszcze, jeśli chodzi o moje włosy, to moje włosy w końcu zaczynają odrastać. Pokażę Wam może o tutaj. Widzicie? To jest to, co mi przez 2 lata odrosło. Ja miałam wszędzie, po prostu wszędzie naokoło. Miałam włosy mi powypadały tak chyba 3 miesiące po porodzie. Ponieważ po samym porodzie nie miałam takiego problemu, a teraz słuchajcie, czuję, że mam naprawdę te włosy zaczynają być bardziej gęste. Szczególnie właśnie tutaj, bo mówię, tutaj na końcach jeszcze są przerzedzone, ponieważ one dopiero odrastają. Po ciąży powypadało mi bardzo dużo włosów i teraz w końcu czuję, że one zaczynają trochę być bardziej gęste, także zdecydowanie włosy wracają też do normy. I to by było chyba wszystko, czyli cała prawda po prostu o moim ciele pociążowym. Dajcie znać koniecznie w komentarzach na dole, co u Was się zmieniło po ciąży, jak Wasze ciało się zmieniło. Słuchajcie, taka jest natura, taka jest kolej rzeczy, że rzeczy się takie właśnie, ciało się zmienia u kobiety po ciąży. Jestem ciekawa Waszych komentarzy. Pozdrawiam Was serdecznie, do zobaczenia, pa pa!